Cześć, siemanko, z tej strony Flipflap sto piętnaście, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam I D do konkretnej piosenki w Robloxie. Ja jeszcze zachęcam oczywiście do zostawienia łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem. I nie przedłużam już, zapraszam do oglądania.
I pop, I pop. Baby, I'm hotter than tack, tack. I run up again and I'm pack, watch, that when he pack, watch, I'm putting up.
Coco Chanel na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie
I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a club. This gon' make
Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie.
Papier, piki, gumka pęka. Logo Cartier jest na białych cegłach. Jak do złota waga jubilerska. Białe złoto się
Nie mam co robić znów, no to robię forsę. Na sobie drogi puch, bo to ziomie Moncler. Nie za hajs rodziców, tylko za ten koncert. Noszę daddy shoes, choć nie jestem ojcem. Noszę daddy shoes, noszę daddy shoes, noszę daddy shoes, chociaż nie jestem ojcem.